Witam na moim kanale, mam na imię Vita, mieszkam w Turcji w mieście Mersin. Zapraszam w mój dzień. Witajcie! Dzisiaj jest niedziela, mamy przesympatyczną pogodę. Jest plus 17, normalnie założyłam znowu tę sukienkę, bo jest tak cieplutko, że nie potrzeba w ogóle ani szalika, ani swetra, niczego. Wybieramy się na spotkanie ze znajomymi, no i może będziemy oglądać mieszkania, nie mam pojęcia. Wiem, że jedziemy do biura z mieszkaniami i będziemy coś oglądać, ale czy na żywo pojedziemy w jakieś tak, dosłownie jakieś mieszkania, nie mam pojęcia. Zabieram Was razem, no i zobaczymy, jak ten dzień się potoczy. Jedziemy! Przyjechaliśmy do znajomych i zobaczcie, co oni mają naprzeciwko domu. Dosłownie jest sad z cytrynami. Wow! <laughs> No wyobraźcie sobie blok i obok coś takiego. Tam akurat słychać motor. Jakaś para właśnie wyjeżdża na motorze. No i w tle będą motory. <laughs> Wow. Zobaczcie. To jest niesamowite po prostu. Jak tutaj pięknie mają Mersin. Ciekawe, czy oni to doceniają, bo ja to taka jestem, że ja od razu wychodzę z samochodu i muszę dotknąć, zobaczyć. No, nie wiem, jak oni tu mieszkają, czy byli chociaż raz tutaj? Kto wie? Wow. Takie bombki na choince. No i jesteśmy w takim mieszkaniu. Ma 75 metrów. Cena w lirach jest 210 tysięcy. Mieszkanie jest w nowym bloku na trzecim piętrze. No jak widzicie, jest tutaj brudno, ale jest wykończone. Wystarczy wstawić AGD, RTV, <laughs> prawda? Jakieś mebelki. No i można mieszkać. Tutaj tak to wygląda. Zobaczcie, szafa już jest jakaś zrobiona w korytarzu. Taki jest, o, dość duży jest tutaj ta kuchnia, ten taras. No i tutaj jest kolejny duży pokój, kolejny taras. Może pokażę, jaki tutaj widok jest, chociaż jest bardzo <laughs> brudno. No, zobaczcie, całkiem, całkiem fajnie. No i tutaj chyba miejsce na sypialnię. Tutaj jest łazienka. Łazienki też tutaj zawsze są już do sprzedania wykończone, jednakowo zrobione po prostu wszystko. Tutaj jest łazienka, no i tutaj umywalka.
Tutaj jest ten salon, który wychodzi z łazienki. Oj, przepraszam, z łazienki. A z sypialni. To są właśnie okna od sypialni. No, taki widoczek. Całkiem, całkiem. No i tutaj tu jest taki mały pokój, mógłby być jakimś dziecięcym na przykład. I tam jest łazienka i łazienkę zaraz pokażę. No i tutaj jest kolejna łazienka. Zobaczcie, no ale nie, łazienka nie. Łazienka, tak, łazienka. Niestety nie ma światła, ale jest kabina prysznicowa. No i tutaj toaleta i tutaj można jakieś lusterko, no i wszystko to jest wykończone. No to takie mieszkanie. Teraz idziemy oglądać kolejne mieszkanie, trochę wyżej. Tutaj oglądamy mieszkanie teraz w tym samym bloku do wynajęcia. Kosztuje 1000 lir na miesiąc, jest bez mebli. No i zaraz pokażę, jak to wygląda. To jest sypialnia, jak widzicie tam taras wam pokażę, jest boski. Może widok nie jest super, ale to jest mieszkanie na 6. piętrze. Jak wspominałam, do wynajęcia. Tutaj w sypialni jest oddzielna łazienka, co jest bardzo fajne, już urządzona. Wystarczy wstawić łóżko, jakąś szafę i już jest gotowe. No i tutaj jest kolejny taki mały pokój. Może być dziecięcy, może być gościnny. Tutaj znowu jest wyjście na taras. No i tam kolejna łazienka wyposażona. Zaraz pokażę, jak to wygląda. Znowu tak samo jak było w tamtym mieszkaniu. A, i tutaj jest też prysznic. Zobaczcie, jakie to mieszkanie ma, jaki ma taras. Zobaczcie, ja sobie spaceruję, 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 spaceruję i w ogóle ten taras się nie kończy. O, no to po prostu <laughs> przez całe mieszkanie to właśnie było wejście do sypialni, to było wejście do tego małego pokoju. No i tutaj jest taki trochę szerszy taras. No i tam. No i tutaj pokażę Wam, jak wygląda widok. No taki jest. <laughs> Nie jest jakiś taki wow, oczywiście nie będę miała tutaj wschodów słońca nad morzem, bo do morza tutaj w linii prostej to jakieś tam 2 kilometry. No ale mimo wszystko jesteśmy bardzo blisko centrum, no i wszystko jest po prostu bardzo blisko. Mamy samochód, więc bez problemu. Uważam, że cena jest super. 1000 lir na miesiąc, plus oczywiście jakieś tam woda, elektryczność i coś tam, ale to nie kosztuje tutaj już takich zawrotnych pieniędzy. No i zobaczcie, tutaj ostatni raz pokazuję kuchnię. Tutaj jest wejście na klimę. Jedyny minus tego mieszkania, że nie ma ogrzewania. Trzeba się dogrzewać i chłodzić klimą. No, miejsce na lodówkę. No i takie mieszkanie. Uważam fajne. No i bardzo słoneczne.
No i zobaczcie, to jest winda, bardzo nowoczesna. Wszystko tutaj właśnie jest parter. Bardzo nowoczesny, bardzo fajny. Tutaj ten pan nam pokazał. No i to jest petunia, petunia. Super. Tak tutaj wygląda ta ulica z tymi blokami. No i oglądaliśmy te dwa mieszkania tutaj w tym bloku. Jest to blok nowy, wybudowany. No tak naprawdę tutaj jeszcze ani terytorium nie jest uporządkowane, ani jakaś taka infrastruktura. Troszeczkę widać, jak tutaj <laughs> jeszcze jest bardzo pusto, jeszcze nie ma porządku. No nie wiem, mieszkania sympatyczne, jeszcze będziemy oglądać kolejne, to też będę Wam pokazywała, bo właśnie zaczęliśmy akcję poszukiwania nowego miejsca, bo tam, gdzie wynajmujemy, mamy tylko czasowo. No i możemy tam zostać jeszcze przez miesiąc, półtorej, a może tylko przez miesiąc, więc musimy znaleźć albo coś do kupna, albo coś na sprzedaż. Tutaj naprzeciwko widzicie dom, taki dom, <laughs> blok Üzgünsoy. A miesiąc temu oglądaliśmy tam mieszkania, no niestety nie nagrałam. Było to mieszkanie na 9. piętrze, urządzone już z meblami. No i było do wynajęcia i kosztowało 1350 lir. No ale niestety była tam tylko klima i gorącą wodę można było grzać tylko takim Chopinem, takie małe urządzenie, które jest przymontowane dosłownie pod prysznicem. No i była ogólna klimatyzacja, ale no niestety jak zapytaliśmy, czy ta klimatyzacja pracuje, no to pan nam powiedział, no powinna pracować, jeszcze jest nieuruchomiona, chociaż ten dom to ma kilka lat już jest wybudowany, więc aż dziwne, że to nie pracuje, więc jak się wynajmuje tutaj domy, to trzeba bardzo uważać na te wszystkie urządzenia, czy to działa, popytać sąsiadów, mieszkańców w ogóle, czy są zadowoleni. A jak się kupuje, to są tam różne koszty, no i zaraz o tych kosztach powiem. Mam w takim troszeczkę zaciszu, widać ten właśnie ten blok, który oglądaliśmy. Teraz jesteśmy obok następnego, ale nie wiem, a znaczy nie dzisiaj oglądaliśmy, kiedyś oglądaliśmy ten blok. Ale jeśli chodzi o koszty, jak się wynajmuje tutaj mieszkania na przykład w Turcji, no to na przykład jest cena 1000 lir. To się płaci za miesiąc. Wtedy jeszcze pośrednik bierze te kolejne 1000 lir za to, że on Wam to mieszkanie znalazł. No i gospodarz tego mieszkania bierze jeszcze kolejne 1000 lir A tak jakby zadatek, no jak to się nazywa? Zadatek, nie zadatek, po prostu jakby się coś tam zniszczyli, no to te 1000 lir możecie stracić, prawda? Albo jak wy będziecie już wyjeżdżać z tego mieszkania i tam wszystko będzie w porządku, to dostaniecie tą kasę z powrotem. Więc tak naprawdę to jak się wynajmuje mieszkania, to się ponosi te trzy koszty, no automatycznie. Mieszkanie kosztuje 1000, a się płaci 3000.
Adam dedi ya gene iskan yok.
Pokażę Wam, że to jest w ogóle tutaj to osiedle tutaj, to jest Çiftlikköy w Yenişehir, Mersin. No i jeszcze tutaj infrastruktura nie jest przygotowana, tak jakby ludzie już mieszkają. No nie wszędzie mieszkają, ale już tu się zasiedlają. A gdzieś są takie bloki, jeszcze nikt nie mieszka, no ale niestety drogi jeszcze nie są zrobione i akurat tutaj to nie dało się nawet przyjechać. Trzeba było auto tam za płotem zostawić. No tutaj kolejny blok. Nie wiem, czy da radę coś obejrzeć, czy ktoś tam będzie w środku. No zobaczymy. Tak naprawdę chodzimy od bloku do bloku, są wywieszone telefony. No i czasem ktoś tam jest na miejscu i można to obejrzeć. Więc nawet bez żadnego agenta to chodzimy, oglądamy. Nie mogliśmy zobaczyć tego mieszkania tam tutaj, ale tam właśnie jest na samej górze, na ostatnim piętrze, nawet nie wyobrażam, które to jest piętro. Musiałabym policzyć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13 piętro. I tam jest mieszkanie 4 plus 1, ma 180 metrów i wynajem tego mieszkania kosztuje 1500 lir na miesiąc. I jest oczywiście puste, bez mebli, to trzeba urządzić sobie. No tutaj widać właśnie, infrastruktura jeszcze nie gotowa, no to chłopaki pracują. <laughs> Traktor, koparka, tak, no i chłopaki tam wykładają chodniki.
Tutaj przyjechaliśmy do kolejnego bloku, a tutaj są mieszkania właśnie do wynajęcia, to za chwilę pokażę. Tutaj jest taka kawalerka do wynajęcia, czyli salon i sypialnia. Widok przez okno też całkiem, całkiem sympatyczny. Tutaj jest salon. Całe mieszkanie jest urządzone z bardzo sympatycznym, dużym tarasem. Widzicie, do wynajęcia nawet jest deska do prasowania i suszarka. No po prostu wszystko jest w mieszkaniu.
Tak wygląda kuchnia. Jest lodówka, mikrofala, piekarnik, okap. No po prostu wszystko, wszystko po prostu przychodzisz swoją własną <laughs> walizką i zostajesz. Proszę bardzo, szafa i pralka. No i po raz ostatni pokazuję widoczek z tego mieszkania. No, całkiem sympatycznie, ale wiadomo, niedługo zabudują to wszystko. Przed domem jest duży parking strzeżony, jest tam KPG, który tego pilnuje.
No, tak wygląda właśnie. A tutaj korytarz. Zaraz pokażę windę. Jak może przyjedzie szybciutko, to zobaczycie, że jest taka bardzo elegancka. No i za to mieszkanie ma 60 metrów i już jest do wynajęcia. Razem z, jak widzieliście, jest urządzony i kosztuje 1400 lir miesięcznie, ale można też targować. O, to nie jest ostateczna cena. No i tak wygląda parter. Zobaczcie, <laughs> jakie tutaj w ogóle upiększone ściany, marmury. No. I ogromny parking.
Teraz pokażę Wam, jak wyglądają osiedla. Blok na bloku po prostu. To jest wzdłuż ulicy, po prostu różne, różne, różne site się znajdują. Te osiedla są ogrodzone, zazwyczaj mają ochronę i nikt obcy tam nie ma prawa wejść. Przy tej pogodzie to bardzo ładnie <laughs> wyglądają tutaj te osiedla. Mam nadzieję, że taka wycieczka po osiedlach też Wam się spodoba. Myślę, że bardzo fajnie zobaczyć takie okolice tutaj tych wszystkich domów.
Przyjechaliśmy w kolejne miejsce. Nie wiem, czy da radę w ogóle wejść do środka. Jest to takie zamknięte site, też w Yenişehir tutaj. No tutaj mają, zobaczcie, no tutaj tak naprawdę dla Mersin to jest normalna sprawa, basen. No akurat teraz nie wygląda to dobrze, ale myślę, że latem fajnie byłoby z tego korzystać. Mają tutaj też mieszkania na sprzedaż, no ale czekamy teraz, czy damy radę w ogóle wejść tam do środka i pokazać, jak duże są i ile to kosztuje. No ale położenie tych mieszkań tutaj jest bardzo fajne i no tak przestronnie tutaj jest, ogromny parking, bardzo mi się podoba.
Öğrenci yoğun değil.
Tutaj właśnie <laughs> mamy takie turuncze też posadzone.
Ktoś tutaj, o, pielił, <laughs> żeby było ładnie. No są kwiatki. No czekamy, czekamy jeszcze. Mam nadzieję, że będę mogła Wam pokazać to miejsce. Jak nie, to nie jest to ostatni dzień z poszukiwaniem mieszkań, więc będzie więcej takich filmików i trochę więcej Wam pokażę i opowiem, jak to wygląda. Chciałabym Wam też powiedzieć o kolejnych kosztach związanych właśnie z kupnem mieszkania i z wynajęciem. Tak jak wspominałam, no tak przy wynajmie no to są takie trzy koszty. No ale jeszcze dochodzi kolejny koszt, jeśli chodzi o gaz, elektryczność, wodę. Trzeba to wszystko podłączyć. No i przy mieszkaniu do wynajęcia mniej więcej wszystkie te komunikacje, żeby to tak jakby podłączyć na własne imię, taki abonament zapłacić, kosztuje 750 lir. Czyli to tak, nie wiem ile to jest w przeliczeniu, no jak euro jest teraz 650 lir, no to to 750, no to jejciu, 110, 115 euro musicie zapłacić. A jeśli chodzi o kupno mieszkania, a szczególnie nowego mieszkania, to jest kolejny koszt, bo wtedy to podłączenie tego wszystkiego może wynieść nawet ponad 3,5 tysiąca lir. Tak naprawdę <laughs> płacicie za nic, no po prostu musicie tę kwotę zapłacić i tyle. Więc przy wynajmie jest to taniej, ale przy kupnie nowego mieszkania niestety dochodzą takie niespodzianki, więc no, jak myślicie o kupnie tutaj mieszkań, no to sprawdzajcie, ile to kosztuje i no żeby to po prostu nie była dla Was niespodzianka, że nagle oprócz ceny za mieszkania jeszcze musicie dopłacić jakieś kolejne takie koszty. No nie fajne to jest, no takie jest prawo, tak to powinno być, no. Ja akurat kiedyś o tym nie wiedziałam, teraz już wiem, <laughs> bo chodzimy, oglądamy, więc coraz więcej informacji mam i będę z Wami się dzieliła.
Przyjechaliśmy coś zjeść.
Ciğer.
Wow! Wow! Çok güzel gözüküyor.
Güzel. He.
Aa, benim ülkede hiç bu yok.
Yok yok, öyle değil.
Yok, yok.
Burada güzel.
Mangal var ama sadece et yapıyoruz. Bu kadar şaşlık mangal bu kadar.
Sade et yap. He, şey yok, ciğer falan yoktu.
Yok, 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 yok.
Yok.
Biz çok güzel gözüküyor.
He.
Oo. Bu hazır mı? Hazır? Yok.
Tamam, oldu.
Aa, tamam. Çok teşekkür ederim.
Tutaj pan robi tantuni. Wiadomo, to są takie duże patelnie do robienia tego dania, które jest tradycyjne w tym regionie. No a my przyszliśmy zjeść takie kebaby z wątróbką smażoną na grillu. Pierwszy raz jadłam coś takiego i bardzo mnie zasmakowało.
To jak zwykle w Turcji są przystawki do dania głównego, zamawiamy tego kebaba, a dodatkowo bezpłatnie dostajemy coś takiego, a na końcu bezpłatną herbatę. To jest ten mój kebab, tak fajnie jest pokrojony na kawałeczki, ten ławasz był taki jeszcze trochę przysmażony, więc chrupiący, no a w środku z cebulką i z wątróbką. Polecam to miejsce. Zobaczcie, jakie kwiatki mają tutaj na rondzie. To wygląda jak taka kapusta u nas, a u nich to jak kwiatki. No bardzo ładnie.
Mamy szczęście. Będziemy oglądać mieszkanie. Widzieliście, zjedliśmy w ogóle przepyszne jedzonko. No i teraz zobaczymy kolejne mieszkanie. Ciekawa jestem, jak to wygląda. Jest to mieszkanie na sprzedaż. Kosztuje 172 tysiące. Jaki jest metraż? Jeszcze nie wiem. Zaraz powiem wszystko.
Jakie sympatyczne mają wejście na parter.
Tak, mieszkanie jest na siódmym piętrze. Zobaczcie, taki jest widoczek. No tutaj na pewno coś jeszcze się kiedyś wybuduje, no ale tutaj już jest spokój. Balkon jest takiej wielkości. No i tutaj teraz jest człowiek, który wynajmuje, więc no mieszkanie nie jest przygotowane pod <laughs> film. Po prostu będzie takie zamieszkałe właśnie.
Tutaj z tarasu jest wejście do kuchni, no taka troszeczkę kolorowa. Tutaj jest łazienka, całkiem duża. Tak to wygląda. No i tutaj salon, ale salon taki jakiś bardzo malutki. Bardzo mało tutaj miejsca. No nie chciałam tak filmować, bo tam pan właściciel siedział. Tutaj taki widok z balkonu kolejnego. Uważam, że bardzo, bardzo sympatycznie. Fajnie wyglądają tutaj te ogrody. Tutaj na dole właśnie dużo miejsca na parking. Tutaj mamy sypialnię. Też mam takie wrażenie, że sypialnia jest większa od salonu, jakoś tak nieproporcjonalnie. No i kolejny balkonik.
Burada küçük bir balkon, güzel. I jeszcze raz pokażę ten blok. No, mieszkanie nam się spodobało, wiadomo, był bałagan, ale ono ma 3 balkony. W ogóle takie przewiewne jest, co jest w Mersin bardzo ważne, żeby był przewiew, bo latem jak jest gorąco, żeby ten trochę wiatr sobie pohulał w mieszkaniu. No.
Powiem Wam, że bardzo fajne. Idziemy dalej. Słuchajcie, to było ostatnie mieszkanie, które oglądaliśmy. Już nie pojedziemy dzisiaj żadne inne oglądać, bo już jest wieczór, niedziela. Więc tak dzień się kończy. No i chciałam dzisiaj jeszcze wspomnieć o czymś bardzo ważnym, co się wydarzyło. Nareszcie mój YouTube ma ponad 1000 osób. W ogóle dziękuję Wam wszystkim. Tak jestem Wam wdzięczna za każdego suba, za każdą łapkę w górę. Jesteście po prostu wspaniale. Dziękuję bardzo. No i z tego właśnie powodu jutro będę robiła Q&A. Już na Instagramie napisałam i można tam pod zdjęciem zostawiać pytania. No a kto nie ma Instagrama, zostawiajcie dziś pod dzisiejszym filmem pytania i jutro na nie odpowiem. Miłego wieczoru. Pa, pa!
Orada yaşarken onu fark şey yani Antakya'da yaşarken falan onu hiç fark etmiyordum.